Ochotnicza Straż Pożarna w Bielsku rozpoczęła protest. To w związku z brakiem porozumienia z wójtem gminy. Spór dotyczy zatrudnienia kierowcy w OSP i zmianie zakresu jego obowiązków. Według nowej umowy kierowca ma przewozić osoby niepełnosprawne i dzieci samochodem oraz pełnić obowiązki konserwatora sprzętu w OSP, co powoduje, że straż nie ma możliwości reagowania w godzinach 7:15.
My nikogo nie chcemy zwalniać, my tylko chcemy uszczegółowić zakres obowiązków tego człowieka, powtórzę to raz jeszcze, który jest pracownikiem Urzędu Gminy.
W dalszym ciągu to jest z naszego stowarzyszenia to wychodziło ten etat pracownika, który zapewni tą płynność naszego działania, działania Ochotniczej Straży Pożarnej w tych godzinach między 7 a 15, gdzie jest to utrudnione, jeżeli chodzi o kierowanie pojazdami uprzywilejowanymi.
Dotychczasowy etat kierowcy i konserwatora Ochotniczej Straży Pożarnej w Bielsku funkcjonował od blisko 30 lat. Druhów wspierają mieszkańcy.
Będziemy wspierać. Będziemy, bo oni nam pomagają. <clears throat> Całe 24 godziny są do naszej dyspozycji, a tutaj się likwiduje albo etat, albo wszystko się likwiduje. Kierowcę zwolnić, najlepiej tak nie powinno być.
Nie jest to zbyt duża wioska. Wszyscy tutaj znamy pana Marcina, czyli kierowcę. I każdy może zaświadczyć, że jest to człowiek, który rzuca wszystko, żeby biec innym na ratunek.
Wójt zapowiedział, że przedstawi prezesowi i kierowcy Ochotniczej Straży Pożarnej kolejną propozycję.
Czy zostanie przyjęta ta propozycja? Pierwsza została odrzucona, gdzie ja uważam i dalej będę uważał, że to była najrozsądniejsza propozycja.
My podtrzymujemy, żeby ten etat był, a w jakiej formie on teraz będzie, nie jestem w stanie teraz odpowiedzieć, dopiero będzie to na spotkaniu przedstawione.
Efekty tych rozmów za kilka dni. Druhowie zapowiadają, że będą walczyć o gotowość bojową tak jak do tej pory, bo jednostka jest w krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym.